Cześć, z tej strony Z. Zapraszam Was do obejrzenia materiału, w którym zademonstruję sposoby ustawiania zegarka SEIKO ASTRON G P S Solar. Do prezentacji wykorzystam model o referencji S S E sto sześćdziesiąt siedem J jeden, wyposażony w mechanizm kaliber osiem X pięćdziesiąt trzy. W celu ręcznego skorygowania czasu i daty z wykorzystaniem G P S wystarczy przez około trzy sekundy przytrzymać górny przycisk. Po rozpoczęciu operacji sekundnik ustawia się najpierw na godzinę dwunastą, następnie powinien przesunąć się na indeks odpowiadający ilości wykrytych satelitów G P S, co jednocześnie informuje nas o łatwości wykonania operacji. Po zakończeniu procesu sekundnik przemieści się na wskaźnik Y umieszczony na skali minutowej, co oznacza, że ustawianie czasu zakończyło się sukcesem. W tym samym czasie położenie wskazówek i datownika zostanie skorygowane. Jeżeli sekundnik pozostanie na godzinie dwunastej, to znak, że zegarek nie zdołał połączyć się z żadnym satelitą. W dalszej kolejności przesunie się na wskaźnik N, informując o braku synchronizacji czasu. W celu ustawienia strefy czasowej przy użyciu G P S należy przytrzymać górny przycisk przez sześć sekund. W pierwszej kolejności sekundnik ustawi się na godzinę dwunastą, następnie obróci się o sto osiemdziesiąt stopni, przechodząc na godzinę szóstą. Wskaźnik trybu ustawi się najpierw na jedynce, następnie przejdzie do indeksu cztery plus. W tym momencie należy zwolnić wciśnięty przycisk. Zegarek rozpocznie wyszukiwanie satelitów i poinformuje o ilości, z którą nawiązał kontakt. Do określenia pozycji w dwóch wymiarach wystarczy kontakt z trzema satelitami. Jeżeli zegarek wskazuje taką wartość, oznacza to, że możliwe jest ustalenie strefy czasowej. Każda wartość powyżej oznacza dogodne warunki do przeprowadzenia operacji. Natomiast wskazanie sekundnika na indeks dwa jeden lub pozostanie na godzinie dwunastej oznacza brak możliwości do ustalenia strefy czasowej. W zależności od tego, czy operacja zakończy się sukcesem lub niepowodzeniem, w następnym kroku sekundnik przesunie się na indeks Y lub N na skali minutowej. Jeżeli udało się wykonać operację, a strefa czasowa, w której się znajdujemy, jest różna od tej, która ustawiona jest w zegarku, zostanie ona zmieniona na właściwą. Aby sprawdzić aktualnie ustawioną w zegarku strefę czasową, wystarczy wysunąć koronkę na pierwszy stopień. Spowoduje to przesunięcie się sekundnika na symbol miasta przypisanego konkretnej strefie. Czas środkowoeuropejski, który obowiązuje w Polsce, przesunięty jest od czasu uniwersalnego U T C o jedną godzinę do przodu.
Stąd często znaleźć można oznaczenie plus jeden na lunecie. Jest on przypisywany zazwyczaj do Paryża lub Berlina, a obowiązuje również między innymi w Hiszpanii, Szwecji i we Włoszech. W sytuacji, kiedy ustawianie czasu za pomocą G P S jest niemożliwe, operację tę można wykonać ręcznie. Aby wejść w tryb umożliwiający zmianę czasu, należy wyciągnąć koronkę do pozycji drugiego wysuwu. Następnie należy nacisnąć i zwolnić przycisk dolny. Aktywacja trybu ręcznego nastawiania czasu zostanie zasygnalizowana poprzez przesunięcie wskazówki sekundowej na godzinę dwunastą. Położenie wskazówki godzinowej i minutowej zmienia się poprzez kręcenie koronką. W zależności od kierunku obrotu wskazówki możemy przesuwać do przodu lub do tyłu. Bardzo dobrze wyczuwalne kliknięcia w trakcie kręcenia odpowiadają przesunięciu wskazówki minutowej o jedną jednostkę. Jeżeli konieczna jest zmiana o dłuższy odcinek czasu, możliwe jest wprowadzenie wskazówek w tryb automatycznego przesuwania się. Aby to zrobić, należy wykonać dynamiczny obrót koronką, co spowoduje samoczynne przesuwanie się wskazówek w wybranym kierunku. Gdy znajdą się one w odpowiedniej pozycji, wystarczy wykonać obrót w dowolnym kierunku, co spowoduje ich zatrzymanie. Ręczne ustawianie datownika można wykonać wyłącznie poprzez przesuwanie wskazówek. Należy w tym wypadku wziąć pod uwagę czas przed i po południu. Po zakończeniu edycji wystarczy wcisnąć koronkę. Zegarek przejdzie w tryb wskazania czasu z uwzględnieniem wprowadzonych zmian. Wskazania małej tarczy zostaną skorygowane automatycznie. W celu ręcznego ustawienia strefy czasowej bez wsparcia technologią G P S należy wysunąć koronkę na pozycję pierwszego wysuwu. W tym trybie wskazówka sekundowa pokazuje aktualnie ustawioną strefę czasową. Aby ją zmienić, wystarczy obracać koronkę w dowolnym kierunku do momentu, w którym przejdziemy do właściwej strefy czasowej. W tym samym trybie, przy wysuniętej koronce, możemy również przełączyć się pomiędzy czasem letnim i zimowym. Żeby to zrobić, trzeba przez trzy sekundy przytrzymać przycisk górny. Aktualny format czasu wskazywany jest na lewej subtarczy. Czas letni oznaczony jest jako D S T, a czas zimowy jako sąsiadujący punkt. Kiedy wszystkie ustawienia są już prawidłowe, wystarczy wcisnąć koronkę.
Czas wskazywany na dolnej subtarczy bazuje na ustawieniu głównego zegara, dlatego ustawia się go jedynie poprzez zmianę strefy czasowej. Aby ustawić żądaną strefę, należy wysunąć koronkę na pierwszy stopień. W ten sposób znajdziemy się w trybie zmiany strefy czasowej głównej tarczy. Aby przejść do ustawień małej subtarczy, trzeba wcisnąć dolny przycisk. Sekundnik przejdzie do właściwej dla niej strefy czasowej, a wskaźnik dnia tygodnia ustawi się poza swoją skalą na wysokości indeksu w kształcie trójkąta. W tym trybie, poprzez obracanie koronką, mamy możliwość zmiany strefy czasowej małej tarczy. Aby zakończyć edycję, wystarczy wcisnąć koronkę. W przypadku, gdy po dokonaniu korekty z wykorzystaniem G P S czas, data lub inne wskazania są niewłaściwe, mogło dojść do rozkalibrowania wskazówek lub datownika. Może być to efekt wstrząsu lub uderzenia albo działania silnego pola magnetycznego. W takiej sytuacji należy sprawdzić bazowe położenie wskazówek i w razie konieczności skorygować je. Aby wejść w tryb bazowego ustawienia wskazówek i datownika, należy wysunąć koronkę na drugi stopień wysuwu, jak w przypadku ręcznego ustawiania godziny, a następnie nacisnąć i przytrzymać przez trzy sekundy górny przycisk. Sekundnik ustawi się na trzydziestej szóstej sekundzie, a wskaźniki tarczy drugiego czasu powinny przejść do pozycji wyznaczającej północ. Jeżeli tak się nie stanie, poprzez obroty koronką należy dokonać korekty. W tej operacji trzeba wziąć pod uwagę wskazania małej tarczy z czasem przed i po południu, aby ustawić godzinę dwudziestą czwartą, a nie dwunastą w południe. Jeżeli wskazówki będą poprawnie skalibrowane, można przejść do kolejnego kroku, naciskając górny przycisk. Sekundnik przemieści się na siódmą sekundę, a wskaźnik dnia tygodnia powinien ustawić się w pozycji wskazującej niedzielę. W razie konieczności należy skalibrować go poprzez obroty koronką. Ponowne naciśnięcie przycisku górnego spowoduje przesunięcie się sekundnika na osiemnastą sekundę, a zegarek przejdzie do trybu regulacji pozycji początkowej daty. W tym momencie w oknie datownika w samym centrum powinna być wyświetlana wartość jeden. W razie konieczności edycja odbywa się poprzez obroty koronką. Przejście do kolejnego kroku, sygnalizowane przesunięciem sekundnika na pięćdziesiątą trzecią sekundę, daje możliwość regulacji wskaźnika lewej subtarczy. Powinna ustawić się ona na pozycji początkowej na skali wskazującej stan naładowania akumulatora. W razie konieczności jej położenie edytujemy podobnie jak w poprzednich krokach. Kiedy wszystkie ustawienia są już poprawne, wystarczy wcisnąć koronkę.
To już wszystko, co przygotowałem dla Was na temat tego modelu. Mam nadzieję, że materiał się Wam spodobał i dzięki niemu będziecie w stanie w pełni wykorzystać możliwości, które daje zegarek SEIKO ASTRON. Pozdrawiam.